Znajdujemy się właśnie w New Capital Sports Hall w Kairze. Jest to hala, na której Polacy już jutro zmierzą się z Tunezją. Jesteśmy już po testach antygenowych, testach PCR. Na miejscu tutaj w Kairze. Wszyscy są zdrowi, wypoczęci po podróży, trenujemy i szykujemy się na jutrzejsze spotkanie. Jak sami widzicie, hala, w której jutro zagramy z Tunezją, wygląda dosyć okazale. Niestety na trybunach nie pojawią się kibice. Poznajcie Omara. Omar jest naszym team guide'em tutaj na miejscu podczas całych mistrzostw w Egipcie. Zapytaliśmy go również o to, kto zostanie mistrzem świata w tym roku. Odpowiedź była oczywiście jasna.
Polska mistrzem świata.
A tak prezentuje się strefa medialna, w której właśnie się znajdujemy. Stanowiska dla dziennikarzy, a na górze kamery do transmisji. Jeśli chcecie zajrzeć w któryś skrawek tej hali, piszcie w komentarzach, na pewno odwiedzimy to miejsce i pokażemy wam, jak to funkcjonuje. Dziś wieczorem w hali odbędą się również spotkania kolejnych grup. Jak widać, ekipa do dezynfekcji jest już gotowa i przygotowuje się. Jesteśmy już po pierwszym treningu. Jak można ocenić całe przygotowanie mistrzostw, halę, to jak jesteśmy my przygotowani?
No na razie, jeśli chodzi o obiekty, to widzieliśmy tutaj, no hala piękna. Mam nadzieję, że będzie dla nas szczęśliwa. Myślę, że co do zakwaterowania też chyba na razie nikt nie może mieć większych pretensji. Reszta będzie wychodzić już w trakcie. Jeśli chodzi o nasze przygotowanie, no dzisiaj mieliśmy bardzo krótki trening, mieliśmy bardzo mało czasu na hali, bo zaledwie godzinę. Zrobiliśmy ostatnie szlify te, które były nam potrzebne taktycznie i trochę rzutów i czekam na mecz. Jutro mamy jeszcze rozruch i wieczorem wychodzimy, walczymy z Tunezją.
Panowie, jak oceniacie halę?
Hala spoko, miękka, fajna. No, jest okej.
No i trybuny też szkoda, że puste, ale Ale wiadomo, fajnie, fajnie tak położone, bardzo blisko. Zalewają nas, zalewaliby nas kibice tutaj.
Niestety, trzeba będzie jeszcze poczekać.
Tak.
Ale 2 lata w Polsce.
Wtedy powinni być już kibice i będzie dobrze.
Tak.
Żeby jeszcze kołowi łapali piłki i trafiali do bramki.
Jajecznica, żeby była lepsza. I jajka.
Tak.
Szymon, pierwsze wrażenia z Egiptu?
Świetne. Plaża. Bardzo, bardzo fajny hotel. I dobra praca na treningu, to najważniejsze.
A jeśli chodzi tutaj o halę na miejscu?
Podoba nam się na pewno. Parkiet i trybuny niestety puste będą na meczach.
Piękny jest. No, oczywiście żonę pozdrawiam.
Jesteśmy już na miejscu w Egipcie. Jak oceniasz bazę hotelową?
No myślę, że jak najbardziej przypada nam do gustu. Jest to ogromny obiekt. Poza samym hotelem jest to też ogromny obszar tutaj, gdzie możemy się poruszać, spacerować swobodnie. Warunki takie mocno wakacyjne. Natomiast my tutaj na wakacje nie przyjechaliśmy.
Dzisiaj mieliście okazję też potrenować na hali, na której jutro zmierzycie się z Tunezją. Jak oceniasz tę halę?
Podejrzewam, że jest to jakiś jeden z nowszych obiektów, bo tak to komicznie dość wyglądało, że na środku powiedzmy pustyni po prostu stoi nowy obiekt. Hala od środka bardzo, bardzo przyjemnie. Myślę, że nie ma się do czego przyczepić. Szkoda tylko oczywiście, że bez kibiców.
Jeśli chodzi o jutrzejszy mecz, jakie macie na niego założenia?
Myślę, że założenie jest proste, no, wygrać ten mecz po prostu. I tyle chyba.
Jesteście już po pierwszym treningu tutaj w Egipcie na miejscu. Jak wyglądają wasze przygotowania już bezpośrednio przed samym meczem?
To znaczy dzisiaj mieliśmy rano śniadanie i pojechaliśmy praktycznie od razu na trening, także przygotowaliśmy się głównie taktycznie dzisiaj, godzinny, krótki trening i myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani do meczu z Tunezją.
Jeśli chodzi o wczorajszą waszą podróż i tutaj już na miejscu mieliście testy, najpierw antygenowe w autobusie, potem mieliście na miejscu też już w hotelu testy PCR. Powiedz mi, jak to wyglądało?
Po przylocie, od razu po wylądowaniu mieliśmy zrobione w autobusie przy lotnisku od razu testy szybkie i czekaliśmy w autobusie, przyjechaliśmy do hotelu i też przed wejściem do hotelu zrobiliśmy szybkie testy i udaliśmy się do pokoju od razu.
Jeśli chodzi już o sam turniej, W którym zmierzycie się z Tunezją, Hiszpanią i Brazylią. Powiedz mi, jakie są wasze cele na początek tutaj w grupie?
To znaczy, to chyba wiadomo, że najważniejszy jest pierwszy mecz z Tunezją i na tym na razie się skupiamy. Oczywiście chcemy powalczyć we wszystkich meczach i praktycznie wszystkie wygrać, ale tak jak mówię, na początku pierwszy mecz z Tunezją jest najważniejszy.
Jeśli chodzi o naszą drużynę, co według Ciebie będzie najmocniejszą stroną?
Myślę, że tak jak już koledzy wspominali wcześniej, na pewno obrona i atak szybki to jest taki nasz główny cel, żeby to super funkcjonowało i mam nadzieję, że tak będzie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.